Brawo sześć do Warty jeden. Jestem w kawiarni. Przy stoliku na godzinie czwartej siedzą członek kartelu i Irańczyk.
Uroczo. Co kombinują?
Finalizują transakcję.
Elektronicznie.
Zgadza się.
Płacą za coś kartelowi.
Zobaczmy za co.
Ochrona?
Kilku.
Zajmę się nimi.
Zostaw coś innym.
Przyjąłem. Idę do ciebie.
Strzykawka.
Z trucizną?
Nieśmiercionośną. Wyłączę ich z akcji.
Środki C I A.
Witaj w moim świecie. Wstrzyknij to ochroniarzom, a zgarniemy gościa z kartelu.
A ty?
Zgarnę was. Daj znać.
Przyjąłem.
Zero sześć, raport.
Gadają o terminach.
Kiedy ruszają?
Dziś w nocy.
Obserwuj ich. Musimy wiedzieć, co to za ładunek i dokąd zmierza.
Tak jest.
Czekaj. Dwóch ochroniarzy kartelu na końcu mostu. Trzymaj broń w ukryciu. Zobaczmy, czy się rozdzielą. Dobra, jeden odchodzi.
Idzie w moim kierunku.
Pójdę jego śladem.
Zdejmę tego na mostku. O, spokojnie, stary. O jednego za dużo, co? Ochroniarz zdjęty, most czysty.
Świetna robota. Zbiórka przy mnie.
Warta jeden. Ładunek to człowiek. Jeden V I P w drodze do U S A.
John, kto to jest?
Major Hasan Zajani. Jestem przed kawiarnią.
Chryste, to znaczy, że jest w Meksyku.
Przy wejściu.
Czyli mamy czas, żeby go powstrzymać.
Musimy dorwać naszego kumpla z kartelu i go przycisnąć.
Jeśli Hasan dostarczy rakietę do Stanów, będą trupy.
Co robimy? Ma przy sobie ochroniarzy.
Nie przeprowadziliśmy zwiadu. Musi mieć więcej niż kilku.
Nie ma czasu na dokładny zwiad, John. Musimy odwrócić ich uwagę.
Mam coś. Spotkamy się przy kawiarni. Gaz. Weź to.
Co to ma do cholery być?
Granat wabik. Zadziała. Wróć do Laswell i zacznij najgorzej.
Na końcu alejki. Kiedy wybuchnie panika, wtedy kartel go przeniesie.
A ja zajmę się tym dalej.
Na twój znak, Gaz.
Zrobi się głośno za trzy.
Gaz, nadchodzą ochroniarze. Ja wezmę jednego, ty drugiego.
Tak jest. Ochroniarze zdjęci. Idę do pana, kapitanie.
Pośpiesz się.
Załatwię ewakuację.
Spotkamy się na moście.
Wchodzę.
Stul pysk, chodź za mną. Gaz, osłaniaj.
Tak jest.
Warta jeden, paczka zabezpieczona. Idę do ciebie.
Przyjęłam.
Kartel, za nami!
Osłaniaj, sierżancie! Warta jeden, strzelają do nas. Trzech wrogów na południu.
Zrozumiałam, zbliżam się. Policja też jest w drodze. Będzie tu za trzy minuty.
Czysto.
Gaz, dawaj strzykawkę. Działaj, gaz. Podnieśmy go. Warta. Pora ruszać.
Przyjęłam w drodze.
Pakuj go.
Niezła robota.
Wzajemnie.
Musimy wiedzieć, gdzie wiozą Hasana i go przejąć.
Wybudzimy go i pogadamy.
Skąd pewność, że coś powie?
Potrafię być przekonująca. Pułkowniku Vargas.
Dyrektor Laswell. Myślałem, że jesteśmy na ty. Sprawa musi być po...
Podpięłam się do drona. Mam wszystko na widoku.
Escucha. Kartel szybko przemieszcza Hasana.
Możemy ich złapać, nim przekroczą granicę.
Przyjąłem. Mur jest przed nami. Szykuj się.
Kartel Las Almas działa z Iranem. To ci nowość.
Słuchaj.
A jak przekroczy granicę?
Naliczyłem cztery cele. Zmiana taktyki. Widzę Hasana na murze.
Kurwa, przekroczył granicę.
Nie możemy go zgubić. Czysto!
Czysto.
Warta! Cel przekroczył granicę. Jest w ruchu. Ścigamy go.
Pułkowniku, odradzałabym. Nie macie pozwolenia i pomocy w tym obszarze.
Wiem. Naciskaj F B I i skontaktuj się z miejscową policją. Bez odbioru. Widać cel?
Niestety, uciekł.
Ruszajmy za nim. Szybko. Kartel pewnie ukryje go w dziupli gdzieś w mieście. Musimy ją namierzyć.
Przyjąłem.
Hasan ma tu dużo więcej przyjaciół niż my. Uważaj.
Que te mate, gringo. Entonces retrocede.
Hasan poszedł tędy. Chodź.
Ktoś tam jest.
Kurwo je...
Tędy!
Ej, co ty wyprawiasz?
Siły specjalne, nie wychodź!
Wracaj do środka!
O chuj!
Podwórze czyste! Naprzód! Dom na rogu.
Tak, widzę.
Otwórz. Osłaniam cię. Ostrożnie, sierżancie. Do drzwi.
Por aquí, comandante.
Siły specjalne!
Siły specjalne!
W sypialni czysto. Naprzód.
Chcesz oberwać?
Rzuć broń!
Pierdol się! Wyno...
Cofnij się, kurwa, już!
Dobra, nie strzelaj! Nie strzelaj!
Przez dom przychodzili faceci. Dokąd poszli?
Tam, tam poszli!
Rodolfo, idziemy. Warta. Flores i Barajas. Cel kieruje się na zachód do dziupli.
Zrozumiano. Wysyłam do was miejscową policję.
Oigan! Está por allá! Oigan!
Patrole kartelu. Czysto.
Czysto.
Patrz, poszli tędy. W porządku?
No nic, co z tobą?
Mogę ruszać.
Być może Hasan został sam.
Nie na długo.
Za mną ro... Siły specjalne na ziemię!
Wypierdalać mnie z domu!
Nie skrzywdzę cię! Szukam bandyty! Szlak! Zostań z nimi!
Przechodził tędy facet. Gdzie jest?
Stać!
Jesenia!
Rę... Być może Hasan został sam.
Nie na długo.
Siły specjalne na ziemię!
Wypierdalać mnie z domu!
Nie skrzywdzę cię! Szukam bandyty! Szlak! Zostań z nimi!
Przechodził tędy facet. Gdzie jest?
Stać!
Prawej. Nie ruszaj się.
Jesenia!
Ręce do góry.
Ej, ej, kurwa, zostawcie ją!
Ani kroku.
Ach, kurwa.
Warta, przyślijcie pogotowie. Cywil dostał. Rodolfo, idziemy.
Tak jest. Który dom to nasz cel?
Sprawdźmy ten piętrowy, niebieski.
Dlaczego?
Właśnie zgasła im fotokomórka. Miejscowa policja. Laswell się postarał. Rób co mówi!
Rała.
Rzucić broń, już, kurwa!
Wyjaśnimy to potem.
Kurwa, rób co każę, albo cię zastrzelę! Zrozumiano? Chodź tu do mnie! Chcę widzieć twoje ręce nad głową!
Jestem pułkownik Alejandro Vargas, siły specjalne. Ścigamy terrorystę.
Gomez, czekaj. Ci goście są od niej. <laughs> Łatwo was pomylić ze zbirami kartelu. Gdzie wasz podejrzany?
Śledziliśmy go do.
Kolejni dwaj. Atakujemy, wejdą.
Rodolfo, vamos!
Sprawdź wnętrze, ja obstawiam wyjścia. Chodź, ja osłaniam z zewnątrz.
Chodzę.
¡Siervo! ¡Policía! ¡No disparen! ¡No disparen!
Uwaga na okna. Idę na piętro.
Spalić wszystko. Wiesz, kim ja jestem?
Terrorystą, pendejo.
Żołnierzem. I właśnie walczę. Nie. Niech płonie, jak płoną gorbrani.
Ej, widzę dym! Jak sytuacja? Rodolfo! Wchodzę!
Pułkowniku, nie! Nie przeżyję!
Rodolfo, gdzie jesteś?
Posłuchaj mnie, Hasan uciekł. Będą chcieli go przenosić.
Rudy!
Transportują coś przez Atlantyk. Jest statek z jakimś ładunkiem.
Wytrzymaj, bracie!